No dobra, dzieciaki, szybko, szybko. Musimy zdążyć podskoczyć, znaczy skoczyć do sklepu z meblami, zanim go zamkną. Jest już 5:30, a sklepy dzisiaj zamykają wcześniej, o 7:00, no bo jest sobota. Więc proszę, pośpieszcie się. Już, już idziemy. No już, no już. Jak zwykle, tylko wszędzie musimy się spieszyć. No już, no już, no już. Szybciutko, chodźmy, chodźmy. Dużo tutaj mają fajnych rzeczy. Okej, dzieciaki, słuchajcie mnie. Mama jest teraz w pracy, więc no, musicie się mnie słuchać. I mamy dużo mebli poza tym do kupienia, więc wezmę dwa koszyki. Może będzie tutaj ktoś znajomy albo ta miła pani w kasie, wydaje się być przynajmniej miła. To pomoże mi może trochę z zakupami, ale na razie postaram się je zrobić sama. Dobra. No dobra, wskakiwać, dzieciaki. No już. Na pewno muszę wziąć jakieś pościele, może leżaczki, szafki. Ach, ten sklep jest super. Już nawet znalazłam pościel. Ech, tylko wezmę pościel. No. Wsadzę ją, ach, do koszyka. No nie, wszystko mi powypadało. Ech, jeszcze te kocyki. O, no i nie mogę zapomnieć o poduszkach. I już. Jejku, jejku, pościel zajmuje prawie cały koszyk. A gdzie ja zmieszczę resztę? No nie, no nie, no nie. Independent Queen, wspominałaś, że chcesz toaletkę, tak? Mhm. Super, czyli toaletka, tamten regalik na górze, tamta pufa i... Tu jest jakaś karteczka. Tu piszą, że taki hamak, jak tu jest na zdjęciu, dostanie się w kasie. Kupujemy hamak, dzieciaki? Tak! No, ja to rozumiem. Hamaki są super. To idziemy do kasy. Dzień dobry, proszę. O, Delilah, hej. Cześć.
Pracujesz tutaj? Nie wiedziałam. Tak, chwilowo się zatrudniłam i musiałam zmienić koleżankę, bo była chora. O, no dobrze. Czyli tak, ja bym chciała ten hamak tam z tamtego zdjęcia tam z tyłu. O, jest obok ciebie. O, i on jest na sprzedaż, tak? Mhm. Super. I jeszcze bym poprosiła toaletkę. Jesteś pewna, że wszystko dzisiaj do jednego koszyka zmieści? No, niekoniecznie. Ale w każdym razie wezmę drugi koszyk, co tam. Okej. Teraz jeszcze tylko załaduję ten hamak. Ach. I do koszyka. Ajaja. Jej, ja nie wiem, jak ja tutaj wszystko zmieszczę. Chyba na dwa razy będę musiała przychodzić. Ach, to jeszcze tylko toaletka, pufa, leżaki i jakaś półeczka. No dobra. Ach, to dużo. Czyli chcesz tamtą toaletkę Independent Queen, tak? No tak, ona jest po prostu super. Dobra, jakąś ją tutaj upchnę. Nie mam wyboru. Ajaj. Ach. Ach. Uuu, zmieściła się. Super! Ha, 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 ha. No dobra, to teraz jeszcze pufa. A po leżaki to w sumie przyjdę już innym razem, bo teraz mi nie są jakoś mega, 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 mega potrzebne, więc przyjdę po nie później. Ach, to teraz jeszcze muszę to wszystko zanieść do kasy. Super. No dobra, Delilah, tutaj mam toaletkę i hamak. Mam nadzieję, że to się nie przewróci. Och, zaraz przeniosę resztę. Spokojnie, spokojnie. Och. O, no dobra, jeszcze możecie tu sobie chwilę posiedzieć, póki nie skończę robić zakupów. No dobra, coś przy czymś ci pomóc, Delilah? Nie, nie trzeba, nie trzeba. Okej, okej. Dobrze, niech no ja tylko tutaj wpiszę na kasie to wszystko. Czyli tak, jedna toaletka, tak? Ile tam jest dużych szufladek? 6. Szufladki się kupuje osobno, niestety tak. Te małe nie, te duże tak. O. Hamak plus te stojaki. O. Pufa, 3 kołdry, 2 poduszki. Dobrze, to wszystko będzie 5000 dolarów.
Że ile? Oj, przepraszam, to się tu pomieszałam. Miało być 700 dolarów. Uff, no już lepiej. Zaraz dam, tylko wyciągnę portfel. A gdzie ja go schowałam? Proszę. Oj, już podnoszę. No. Brakuje mi jeszcze 350 dolarów. O. To jeszcze więcej dam. Już? Jeszcze stówki. Ach, zgaduję, że nie pójdę sobie do Starbucksa, skoro cały kieszonkowy idzie na meble. Już. Mam tylko nadzieję, że mama mi później odda te pieniądze, bo jak nie, to się bardzo, ale to bardzo zdenerwuję. Ach, no ale dobra, zapłacone wszystko. Mhm. I co? I nie dostanę reszty? Nie, to było tak akurat 699 dolarów. Brakuje mi jednego. Skąd mam ci teraz wyczasnąć jednego dolara? Nie, tego jednego to ja już dopłacę. Dziękuję, jesteś najlepsza. Przytulas. No dobra, my musimy iść, więc macie może jakieś torby wielkie? Nie, możecie iść aż na parking z koszykami i później po prostu przynieść z powrotem. Aha. A, właśnie, miałam się spytać. Chcecie kupić Little Tikesy? Little Tikesy? Te takie plastikowe samochodziki? No wiesz. Dzieciaki, chcecie Little Tikesy? Tak, tak. Mam jeszcze trochę pieniędzy od mamy. Mogę też dopłacić tego jednego dolara. Ile jeden Little Tikes kosztuje? Dwie stówki. Ja mam akurat 401. No to super! Kupuję dwie sztuki. Od razu. Okej. Oj, nie wiedziałam, że takie duże, ale tam trudno. Dobra, masz tutaj 401 dolarów. Super i zapraszamy ponownie. Dziękuję. Na pewno tu będę często przychodzić. To jest superaśny sklep. <laughs> Ech, serio, mega dzięki. Nie ma sprawy. Może żeśmy trochę przesadzili z tymi zakupami. No może tak troszkę. W każdym razie muszę to jakoś upchnąć w naszym bagażniku. No dobra, to może tu. To tu się nie zmieści, więc musi iść o tak.
To może tu się zmieści? Tak. Potem ten materiał na hamak, tak, pufa. No jakoś to uda się upchać, ale łatwe zadanie to nie jest. Ojej, ojej, ojej. Pościele też muszę do bagażnika, chyba że... Co by tu zrobić? Cóż, nie miałam wyboru i musiałam je upchać na dach. Ale co z tymi Little Tikesami? Wiem, siostra, wiem! Co? Pożyczymy od kogoś liny i pociągniesz nasze Little Tikesy. Będę musiała jechać strasznie wolno. No to co? A w sumie, co mi tam? Albo możemy... Wszystko okej u ciebie, bracie? Mhm. No to chyba jedziemy.